Hej, tutaj Pinkie Pie, a to moja imprezowa gorąca minuta! Domowej roboty, super owocowo-cukrowo-kremowe, cynamonowe babeczki, to super! Bąbelkowy szampon, oto cała tajemnica i częste wiszenie do góry nogami. Czy ten kolor się błyszczy? Jeśli nie, to powinien być. Świecące kopytka to szczęśliwe kopytka. Mogami to najsłodsze stworzenie w Equestrii. Dodatkowo to świetny towarzysz rozmów. 3. Najlepsze fotele w historii! Co? Z kopytkiem na sercu, jak latać pragnę, niech mi babeczka w oko wpadnie, mowy nie ma. Czy to podchwytliwe pytanie? Każdy uścisk, jaki kiedykolwiek otrzymałam. Czasem umiem przewidzieć przyszłość. Cóż, tak naprawdę to najbliższą przyszłość. Nazywam to moim zmysłem Pinkie. Chyba coś wyczuwa. Tak! Powinniśmy urządzić kucykową imprezkę na temat porad kucykowych. Opowiem wam wszystko, co wiem.